Dzień dobry Państwu. Jednym z najbardziej rozpowszechnionych mitów na temat Rosji, a w tym konkretnym przypadku na temat Związku Radzieckiego, jest mit o tym, że to pierwszy sekretarz Nikita Chruszczow sprowadził do tego kraju kukurydzę. Faktycznie on podczas swojej podróży zachwycił się amerykańskim rolnictwem i uznał, że odpowiedzią na żywnościowe problemy ZSRR będzie właśnie uprawa kukurydzy. Szybko się okazało, że to nie dobór kultury był problemem, tylko brak kultury pracy, która została doszczętnie zniszczona, kiedy Stalin z powrotem pracowników rolnych, nie możemy tutaj mówić o rolnikach, to byli już w jego czasach kołchoźnicy i sowchoźnicy, zostali z powrotem zmienieni w niewolników. Trudno było oczekiwać, że po czymś takim radzieckie rolnictwo będzie wydajne i będzie w stanie nakarmić kraj. Nie było. Chruszczowowi się wydawało, że kukurydza jest odpowiedzią. Nie była, ale to jest tylko mit, że to on sprowadził kukurydzę do Rosji. Ona była znana znacznie wcześniej. De facto w latach 1910-1913 Rosja była czwartym największym na świecie eksporterem kukurydzy. Co prawda w liczbach bezwzględnych to nie robiło szczególnie dużego wrażenia, jeśli porównywać z ówczesnymi wynikami Stanów Zjednoczonych, ale to dowodzi, że faktycznie kukurydza była tam znana. W roku 1914 udało im się osiągnąć rekordowe plony 1 800 000 ton kukurydzy. Całkiem niezły wynik. Jak udało się to osiągnąć? Tutaj trzeba sięgnąć jeszcze kawałek w głąb historii. W latach 1891-1892 w Imperium Rosyjskim wydarzył się masowy głód. Kombinacja różnych czynników, w tym atmosferycznych, doprowadziła do tego, że spichlerze imperium były puste. To doprowadziło do gorączkowych poszukiwań nadwyżek żywności. I jak się okazało, niektóre stany w USA w tamtym roku notowały rekordowy urodzaj i pojawiła się oddolna akcja pomocy dla Rosji. Poszczególni gubernatorzy stanów, działacze społeczni, amerykański Czerwony Krzyż i nawet pojedynczy rolnicy chcieli pomóc. Były także tutaj próby przeniesienia tej akcji na poziom federalny. Na przykład w kongresie Trwała dyskusja na temat wydzielenia środków dla transportu zboża do Rosji. Ostatecznie budżet federalny w tym nie partycypował, zaraz do tego przejdziemy. Tylko wyjaśnijmy, że Aleksander III, imperator rosyjski ówczesny, oferował, że pokryje koszty transportu zboża najpierw do portu w Nowym Jorku, a później stamtąd do Rosji. Swoją drogą sam się kiedyś zastanawiałem, dlaczego Nowy Jork stał się tak ważnym miastem w Stanach Zjednoczonych. Przecież jest wiele portów na wschodnim wybrzeżu, Nowy Jork nie jest stolicą, dlaczego jest tak wielki, tak bogaty i tak ważny? Odpowiedzią są szlaki śródlądowe. Nowy Jork jest nie tylko portem oceanicznym, ale także początkiem wodnej trasy w głąb Stanów Zjednoczonych. Więc Aleksander III chciał sfinansować transport, ale ostatecznie działacze społeczni w USA sami zebrali pieniądze na ten transport albo dogadali się z lokalnymi firmami transportowymi, żeby one udzieliły takich usług transportowych w ramach pomocy. Tutaj warto powiedzieć, że sytuacja była ciekawa także z politycznego punktu widzenia. Wewnątrz Stanów Zjednoczonych toczył się ożywiony spór, publiczny spór na temat tego, czy trzeba pomagać Rosji z przyczyn czysto humanitarnych, czy trzeba się powstrzymać od tej pomocy, żeby nie wspierać miejscowego reżimu, który ludzi niewolił, wysyłał na Syberię, prześladował lokalnych Żydów i ogólnie był złym reżimem, imperialnym reżimem, który niewolił wiele narodów. Dodajmy przy tym, że to były czasy, kiedy Polski na mapie nie było i znaczna część Polski znajdowała się właśnie w Imperium Rosyjskim. W tej walce politycznej wewnątrz Stanów Zjednoczonych uczestniczyli także rosyjscy emigranci, którzy z Rosji uciekli przed politycznym prześladowaniem. Podobieństwa do dzisiejszej sytuacji są dość wyraźne. Tak czy inaczej, ostatecznie transporty mąki pszennej, mąki kukurydzianej i innych towarów spożywczych zostały do Rosji wysłane. Tak jak mówiłem, lokalne firmy transportowe oferowały swoje usługi za darmo. Podobnie było z przewoźnikami morskimi, z firmami ubezpieczeniowymi. Wysyłce tych towarów rolnych towarzyszył ogólny entuzjazm. Ludzie na wagonach, na workach z mąką pisali różne hasła, że Tennessee wyżywi cały świat. Tu można było zaobserwować prawdziwą radość z pomocy, choć oczywiście jednocześnie już wtedy na etapie wysyłki tej pomocy rolnicy, gubernatorzy stanów zdawali sobie sprawę, że to może rozszerzyć ich eksportowe rynki. Zdawali sobie sprawę także z tego, że kukurydza w Rosji jest bardzo słabo znana, więc nawet na tych worach z mąką kukurydzianą doklejali instrukcje pisane po rosyjsku dotyczące tego, co w ogóle z tą mąką kukurydzianą można zrobić, jak z niej wypiekać chleb, co można, jakie dania można z niej przygotować, bo obawiali się, że bez odpowiedniej obróbki ta kukurydza może Rosjanom zwyczajnie zaszkodzić. To też nie jest nic niezwykłego, wiele różnych płodów rolnych niewłaściwie przygotowanych może nam stworzyć zdrowotne problemy, chociażby ziemniaków się na surowo nie jada, tylko ludzie, którzy na co dzień jadają ziemniaki, o tym wiedzą, a gdybyście nigdy wcześniej na oczy ziemniaków nie widzieli, to moglibyście ten błąd popełnić. I faktycznie transporty żywności bardzo silnie wpłynęły na amerykańsko-rosyjskie relacje, ale trzeba tutaj też powiedzieć, że one w XIX wieku były dobre. Rosjanie i Amerykanie generalnie się lubili na arenie międzynarodowej, bo o takich kontaktach międzyludzkich trudno tutaj mówić, ich było stosunkowo niewiele, ale na globalnej politycznej arenie Ameryka częściej występowała w roli przyjaciela Rosji niż wroga. To się zmieniło dopiero później i można tutaj uznać za taką pierwszą datę rewolucję październikową, kiedy Rosja wystąpiła z I wojny światowej w ramach separatystycznego pokoju, pozostawiając swoich sojuszników, w tym oczywiście Stany Zjednoczone, bez wsparcia. To faktycznie był silny punkt zwrotny w relacjach Rosji ze światem zachodnim. Tak czy inaczej, razem z transportami żywności do Rosji dotarli także przedstawiciele komitetów dobroczynnych, ale też ludzie, którzy byli zwyczajnie zainteresowani z rolniczego punktu widzenia tym, jak wyglądało rosyjskie rolnictwo. Wśród tych ludzi byli także tacy, którzy marzyli o tym, żeby to rosyjskie rolnictwo rozwinąć. Oni zobaczyli, że ono znajduje się na zupełnie innym poziomie niż to amerykańskie, zwłaszcza jeśli chodzi o mechanizację, że tam jest ogromne pole do ulepszeń. I w roku 1910 do Rosji przybył amerykański agronom ze stanu Iowa, Louis Michael. On miał taką wizję, żeby stworzyć w Besarabii odpowiednik amerykańskich stanów kukurydzianych, takich jak chociażby Tennessee, Takie kukurydziane zagłębie. Besarabia to jest region geograficzny, który mniej więcej odpowiada dzisiejszym terenom Mołdawii. Tam faktycznie kukurydza była już znana wcześniej, zaraz do tego przejdziemy, ale on najpierw musiał zdobyć zaufanie lokalnych władz, później finansowanie, a później zabrał się za promowanie wiedzy o uprawie kukurydzy zgodnie z amerykańskimi standardami. Zakładał kluby w szkołach, uczył dzieci na ten temat i to była szeroka działalność, on ją nawet opisał w książce. Można jeszcze tę książkę dostać na pewno po angielsku. More Corn for Bessarabia, Russian Experience, 1910-1917. Tutaj to były te daty, które on opisywał w książce. Faktycznie to właśnie między innymi jego działania doprowadziły do tego, że w roku 1914 Rosja uzyskała rekordowe plony kukurydzy. 1917, wojna domowa i wszystkie inne burzliwe wydarzenia tamtych czasów doprowadziły do tego, że oczywiście jego praca w dużym stopniu została zaprzepaszczona. Jednak w tamtych czasach kukurydza stała się bardziej popularna nie tylko na terenach właśnie Besarabii, ale także na terenach dzisiejszej Ukrainy. Jednak to nie Amerykanie sprowadzili pod koniec XIX wieku kukurydzę do Rosji. Tak jak mówiłem, kiedy Louis Michael przyjechał do Besarabii, tam kukurydza była już znana. I tutaj dochodzimy do faktycznych początków kukurydzy w rosyjskim imperium. Ona nie została tam sprowadzona. To Rosjanie podbili tereny, na których była znana już wcześniej. W Rosji pierwotnie kukurydzę znali jako turecką pszenicę, ponieważ pierwszy raz zetknęli się z nią w trakcie wojen z Turcją. I kiedy podbili Krym, kiedy pierwotnie podbili Besarabię, kukurydza po prostu już tam była uprawiana. A była tam uprawiana, bo była znana w Europie od przełomu XV i XVI wieku, bo została sprowadzona jeszcze w trakcie pierwszych wypraw do Ameryki, tak jak wiele innych roślin, które były wtedy sprowadzone i które w różnym tempie przyjęły się na europejskich polach. W połowie mniej więcej XVIII wieku, kiedy trwały właśnie wojny rosyjsko-tureckie, Turcy już dobrze znali kukurydzę, która bardzo dobrze rosła na kontrolowanych przez nich terenach i Rosjanie ją tam po prostu przejęli wraz z terenami, miastami, wsiami, chłopami i tak dalej.
Jednak aż do właśnie końcówki XIX wieku nie zdobyła ona popularności, a działania Chruszczowa były tak intensywne, że do dzisiaj kukurydza w Rosji kojarzy się właśnie z nim. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie osobiście i zrzutki, które tutaj organizuję. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.